w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Dokonujemy symbolicznego otwarcia naszego nowo wyremontowanego oddziału chirurgicznego. Proszę o przecięcie. Tak, dzisiaj jest otwarcie oficjalne oddziału chirurgicznego, którego remont trwał ponad pół roku. Jesteśmy bardzo dumni, bo to jest jeden z najlepiej wyposażonych i wyremontowanych oddziałów w okolicy. Tutaj jest oprócz tej części architektonicznej, która została zakończona w marcu, pozostałe miesiące doposali-, doposażaliśmy ten oddział. Jest tu po prostu wszystko nowe, łącznie z meblami i aparaturą. Oprócz tego mamy tak, salę dwu, góra czteroosobowe, każda jest z węzłem sanitarnym. Na wyposażeniu mamy aparat U S G, mamy nową przystosowaną do warunków dwudziestego i wymogów dwudziestego pierwszego wieku salę opatrunkową. Mamy izolatkę z pełnym zapleczem klimatyzacyjnym, czyli z wentylacją wywiewno-nawiewną, taka, która spełnia wymogi ówczesn-, obecnego ustawodawstwa. Zmienią się również warunki nie tylko pobytu pacjenta, ale również personelu tutaj zatrudnionego, ze względu na to, że w tych, w tej lokalizacji są nowe miejsca z przeznaczeniem dla sekretarek medycznych, dla lekarzy, dla pielęgniarek pracujących w tym tutaj odcinku chirurgicznym. Pierwsi pacjenci będą tutaj hospitalizowani z, począt-, z końcem maja.
Pani dyrektor i personelu, którzy zabiegali o tą inwestycję, ale tak naprawdę to Rady Powiatu, która od początku tą potrzebę widziała. Yy, oczywiście szukaliśmy środków na to finansowych, ale Rada od początku była za tym, by te inwestycje na naszym szpitalu realizować. I dzisiaj jestem szczęśliwy i dumny, że udało nam się tak dużą inwestycję, niebagatelna kwota, wraz ze sprzętem to jest blisko pięć milionów trzysta tysięcy w jednym oddziale, które zrealizowaliśmy. Milion dwieście tysięcy udało się pozyskać z rezerwy budżetu państwa, gdzie zabiegaliśmy właśnie poprzez wojewodę wielkopolskiego i współpracy z, właśnie z naszymi parlamentarzystami, Witoldem Czarneckim i Leszkiem Galembą. Z rezerwy tak naprawdę dostaliśmy milion dwieście tysięcy, które pozwoliło uruchomić całą dalszą maszynę Zbierania środków finansowych, składania tych środków finansowych na realizację tej inwestycji, która, tak jak powiedziałem, jest kwotą niebagatelną, pięć milionów trzysta tysięcy. Oczywiście pojawiła się też ogromna szansa na realizację tego zadania w momencie, kiedy dostaliśmy pierwsze środki z Funduszu Inwestycji Lokalnych, gdzie przeznaczyliśmy blisko milion siedemset tysięcy z tych środków właśnie na inwestycje w chirurgii. To jest zupełnie inny poziom świadczenia usług medycznych. To, to zarówno dla personelu, który tutaj pracował i, i realizował ogromne zadanie w bardzo ciężkich warunkach, to jest zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, ale i sama, sam pobyt pacjenta, tak jak było do tej pory, a jest dzisiaj, to jest zupełnie inny świat i jestem przekonany, że to też będzie miało wpływ na kondycję i zdrowie pacjentów tutaj będących. To właśnie wtedy rozmawialiśmy na spotkaniu z panem premierem, że inwestycje w naszym szpitalu są w pewnym sensie koniecznością i wtedy padła też e, prośba o dofinansowanie oddziału chirurgii i tak też się stało, o czym szkoda, że właśnie nie miałem okazji wcześniej tutaj przypomnieć.
Zdarzają się takie otwarcia, bowiem pieniądze z budżetu państwa od pana premiera są bardzo często przeznaczane na inwestycje właśnie w zdrowie, w bezpieczeństwo publiczne, w tym zakresie szeroko rozumiane to bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców Wielkopolski. Ja się bardzo cieszę, że tutaj w powiecie kolskim, właśnie w szpitalu kolskim, który bardzo potrzebował tego wsparcia i tej inwestycji, udało się ją zrealizować. Kwota dofinansowania to milion dwieście z budżetu państwa właśnie na oddział chirurgii. Również są środki pozyskane przez starostwo w ramach Funduszu Inwestycji Lokalnych, które również będą przeznaczone i są przeznaczone na ten szpital. Udało się również podpisać umowę w grudniu na pracownię endoskopii, wyposażenie tej pracowni i też remont na kwotę pięciuset tysięcy złotych. Dlatego no, szpital zyskuje nowe oblicze, nowe oblicze, które będzie służyć mieszkańcom powiatu kolskiego i które będzie powodować, że pacjenci tutaj będą czuli się bezpiecznie, będą pod bardzo dobrą opieką i medyczną, a zarazem będą mogli korzystać z dobrego, profesjonalnego, nowoczesnego sprzętu medycznego.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości swoje obietnice realizuje odpowiedzialnie i wiarygodnie. Pierwsza to wiarygodność. Tak jak premier Morawiecki był tutaj w Kole na wizycie przed wyborami, tak dziś możemy powiedzieć: sprawdzam. Otwarcie oddziału chirurgii ogólnej. To inwestycja w przyszłość. Możemy zobaczyć bardzo specjalistyczny sprzęt, wysoka jakość wykonanego obiektu po remoncie i zapewnienie komfortu przede wszystkim pacjentom. To jest naszym celem, wspierać i rozwijać ten powiat, bo przecież wszyscy mieszkańcy, pacjenci chcą się czuć bezpiecznie, a pracownicy tego szpitala mieć komfort wykonywanej pracy. Życzę wszystkim przede wszystkim zdrowia, ale jeżeli już się tutaj w szpitalu znajdziemy, abyśmy mogli powrócić do tego zdrowia w komfortowych warunkach.